Yeah, this is that mosaic that was put on board Dragon with all the virtual graduates this year that you guys put together, and we think it's amazing. I know Chris, when he first saw it, said he couldn't believe how cool it looked, and we just wanted to make sure you guys got to see it here on board Space Station.
No i któregoś dnia otworzyłem sobie wiadomości na fanpage'u kanału i ktoś napisał, że odnalazł moje zdjęcie na tej mozaice. A to już było po starcie i żebym szukał na zachód od Kolumbii. Więc jak łatwo się domyślić, natychmiast rzuciłem się do poszukiwania tego zdjęcia, co trochę trwało, bo jest ich bardzo dużo, a opis był niezbyt precyzyjny. No i w końcu znalazłem to zdjęcie i kiedy zobaczyłem, jakie zdjęcie zostało tam wrzucone, no może zobaczcie sami.
That's on the moon right now.